Dzisiaj przychodzę z tematem próchnicy u dziecka, więc jeśli temat dotyczy to Twojego dziecka, proszę wysłuchaj do końca.
Cześć, nazywam się Ewa Dawidziak i zapraszam na kanał Totalna Biologia a Dzieci. Czy wiesz, że Twoje samopoczucie, Twoje przekonania, Twoje drzewo genealogiczne mogą wpływać na choroby i nastrój Twoich dzieci? Sprawdź, jak sobie z tym wszystkim poradzić i zmienić Wasze życie na lepsze. Zapraszam serdecznie.
Tak naprawdę zęby odpowiadają za gryzienie. Tak? Więc tutaj bardzo ważne jest, aby przyjrzeć się, czy w moim otoczeniu, tam gdzie jest próchnica, czy ja mogę wyrażać swoje zdanie. Czyli jest na przykład dziecko, które no ma, to znowu wracam do tego wachlarzu jego emocji. I teraz jeśli jest rodzic, który na te emocje reaguje agresywnie, tak, czyli krzykiem, przemocą, szantażem emocjonalnym, no to dziecko prędzej czy później ono będzie zgaszone. Ono będzie bało się jakby pokazać jakby tą złość, pokazać, co myśli, co czuje i będzie się wstrzymywało przed tym. I w tym momencie może to pokazywać się próchnicą, więc jeśli tak jest, że zastanów się, jak zachowujesz się wobec dziecka, albo też dziecko może być pięknym twoim lustrem. Czyli tak naprawdę ty czujesz się jako mama czy jako tata przytłoczony, że ktoś jednak, jakiś agresor, jakaś bardzo mocna osoba jest nad tobą i ty boisz się powiedzieć nie, boisz się przeciwstawić, boisz się powiedzieć, co czujesz, tak? Więc zastanów się, czy ktoś jest taka osoba w takim otoczeniu, czy byłaś w takim miejscu, może była w pracy albo w domu, jak byłaś dzieckiem w ciąży, czy było tak, że bardzo hamowałaś się z powiedzeniem, co czujesz, co myślisz, tak? Bardzo hamowałaś się pokazać, że ktoś przekracza twoje granice, więc tutaj dwutorowo. Ty się zastanów, jaki jesteś w stosunku do dziecka, czy dziecko doświadcza tego agresora na terenie terytorium, a drugie, zastanów się ty jako rodzic, czy ty doświadczałaś tego agresora w swoim środowisku, w domu, bo może to być właśnie mąż, tak, albo żona, więc tutaj bardzo agresywna, więc tutaj zastanów się, jakie emocje doświadczyłaś w ciąży i jaka jest obecna sytuacja w domu, tak, bo to nic innego jak naprawdę jest to związane z agresją, tylko pytanie, z której strony i kogo to dotyczy. Dziękuję za dzisiejszy odcinek, daj znać, czy dotyczy to właśnie Ciebie, Twojego dziecka, czy może jakiś inny konflikt się pod tym kryje. Dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.